Tam raz Puszcza przyjechał tam w tym sezonie.
Tak.
Pamiętam ten kupon. Ja tu obstawiam remis.
Lech Puszcza Niepołomice.
Remis. Jak się nie wie, co się gra, to się gra jeden dwa.
To co, typowanko? Lech Poznań, Puszcza Niepołomice. Lech Poznań u siebie.
A ty, ty Puszczy się... Tam raz Puszcza przyjechał tam w tym sezonie.
Tak.
Pamiętam ten kupon.
<laughs> Opowiedz historię tego kuponu.
Był taki ładny, no zamykał mi mecz. Ten, właśnie ten mecz mi zamykał, zamykał mi kupon. Tam był chyba jakieś trzy tysiące chyba do wyjęcia były. Ja tu obstawiam remis.
Lech Puszcza Niepołomice.
Remis.
No dobra, nie no.
Remis. <laughs>
Piast Radomiak.
Remis.
Ty chciał mi coś odpowiedzieć, nie?
<laughs> Jak się nie wie, co się gra, to się gra jeden dwa.
Nie.
Korona Kielce, G K S Katowice. Czy zgodnie wszyscy postawimy?
Jeden.
Ja bym dał remis. No Gieksa będzie walczyć tu i to wiesz, będzie struktura na strukturę, ta Gieksa się tu na nas nie...
Ja idę za atmosferą, która panuje w Kielcach.
Jedynka, jedynka, X.
I stałe fragmenty. Stałe fragmenty gry.
Stałe fragmenty gry.
X, ja myślę, że remis.
Będzie wepchnięte. Dwie wepchnięte.